Witam wszystkich serdecznie na moim kanale Bike Doktor 2.0. Dzisiaj będziemy się bawili i będziemy ważyli ramę firmy Specialized. Firmy Specialized. Pod tarczę, suport wkręcany BSA pod elektrykę. Na żywo wygląda dużo lepiej niż na filmie. Zobaczymy, ile może taka rama ważyć i widelec. Mamy ramę powieszoną. Rama waży 840 gram. To naprawdę bardzo fajny wynik. Tutaj mamy wagę widelca 405 gram.